Witajcie, kochani, to Meri.
I Mario, i 17 grudnia, 17 odcinek Vlogmasu.
Uch, jak to leci, kochani, już coraz bliżej Wigilia.
Oj, coraz bliżej święta, tak? Tutaj już po kopertach widać, że tutaj coraz mniej czasu zostało.
<laughs> Pustka się robi.
Jeszcze sobie teraz jedną z nich weźmiemy. Tak, weźmiemy sobie ją tu na dół, zobaczymy, co się w niej kryje, ale to za chwilkę. A teraz zmierzymy się jak zwykle z czekoladkami.
Tak, to ja chyba pierwsza znowuż. Numerek 17. O, bucik tu jest. To chyba od niego.
Nie.
Nie, to jest od tego. To już było piąty, no.
No byś sobie pustą czekoladkę wzięła.
<laughs> Nic powiedziałabym, nic nie dali, nie?
No.
O, ale fajne mamy.
Co tam ci dali dzisiaj?
Mamy miśka.
A, miś z choineczką.
Misiek z choineczką już był, ale fajnie.
A? No to super.
Przyda się misiu, niamu, niamu. <laughs> Do schorpania.
Okej, dobra. To teraz mój kalendarz. Czekaj, 17. O, 17 mam gdzieś tu na górze. O, co tam mi dzisiaj schowali? A ja dzisiaj dostałem bałwanka.
Bałwanka.
Też fajnie.
<laughs> Fajne bałwanki. One są bardzo smaczne. One mają takie jakieś lekkie nadzienie w tym, no nie?
Mhm. No, dokładnie. Zobaczmy teraz kalendarz.
Teraz Barea. Zobaczymy, co nam tutaj dzisiaj przygotowało. 17 mamy tu. O, coś większego.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tam, o dobra. No, co tam dużego dostałaś?
O! A, <laughs> nie wiem, rękawiczkę?
Co to?
Do mycia?
Nie wiem, co to za wygląda jak ściereczka, myjka, coś takiego.
Zaraz sprawdzę, ale na pewno otworzę ją. O. <laughs> Jaka szybko, szybko chcę zobaczyć wszystko.
Walka, walka.
Tak ja robię z prezentami, jak ja walczę. No rękawiczka! Wow!
<laughs> A, taka myju, myju.
<laughs> Uuu, myju, myju. Tak będę myła.
I co, będziesz drapać w tej rękawiczce?
Ale fajnie, bardzo się świeci, kochani.
<laughs>
Nie wiem, czy to widzicie.
No, jak za blisko jesteś, to gorzej widać.
No, świetna rękawiczka. Taka szorstka, ale wyszoruję ci te plecy w końcu.
E? <laughs>
<laughs> Dobra. Jest fajny, fajny prezencik.
Dobra, to ja muszę swoje odkrycie zrobić, co u mnie się pod 17 schowało.
Dobrze, już, już, już.
Pod 17. Ha, przede wszystkim to gdzie oni schowali 17.
Bardzo fajne.
Tam jest 16, tu widzę 18, a 17 już widzę.
Nie jest <laughs> tego ciebie.
Dobra. Już widzę, widzę, widzę. Dobra. Już tu widzę.
I co ja tu mam?
Jakaś buteleczka.
Tak, jest krem, czyli krem na dzień sensitive. No i fajnie.
Nadzieja, a przecież ty się nie smarujesz kremem. Teraz będziesz chyba.
No, próbę zrobię.
No, <laughs> smaruj się, smaruj. Będziesz piękniejszy.
Zobaczymy. No.
<laughs> Dobra.
Dobra, jedziemy na dół. Tak. I zobaczymy, co się kryje pod 17 w naszym świątecznym odliczaniu.
Ojejku, dajcie już ten prezent.
Czy ten prezent nas w końcu tutaj nawiedzi?
Ja chcę prezent. I nie ma. Laska. Tak? Nie, co to jest?
Jakiś lizak, tak? To jest lizak.
Boże, to moje źle drapie. Tak, to jest lizak.
Nie psuj zdrapki.
Za ile? 10 tysięcy?
Za milion. Chyba, albo 100 tysięcy.
Ale ja mam drapak, <laughs> wybaczcie.
No zepsułaś, no.
Nie, jeszcze widzę. Tu, o, zobaczcie, to jest.
Widzisz, jak...
No, milion. Piękna. Piękna.
No dobra, a u mnie pod 17 co się kryje?
I nadal nie mamy prezentu.
Co się kryje pod moją 17? Pod moją 17 kryje się stroik.
No, ja myślę, że tutaj będą postaci w tym.
Za tysiączek, czyli niestety nadal świąteczne odliczanie nie chce nam tutaj nic dołożyć.
No, nie kocha nas. To my nie chcemy śniegu na święta, jak nie takie jest to świąteczne odliczanie.
Dokładnie. No dobrze, to teraz jeszcze zobaczymy sobie, co tu w kopertce się kryje. Cyk. To już znacie.
Znamy, znamy, a ja tak bardzo je lubię drapać, także dobrze, że więcej ich kupiłeś.
No.
Dobra, to ja zaczynam z numerkiem 8, szczęśliwe linie. Czy one będą szczęśliwe? To się okaże. Pik. Piku, piku, piku. Kurczę, te serca mi tu mylą, nie ma.
<laughs> Niestety.
<laughs> Treflik.
Trefliki gdzieś były.
Treflik są. No ale żeby coś tutaj dało, a nie, że ja mówię są, a potem pusto, nie?
Dokładnie.
Tak nie może być. Mamy kluczyk.
Coś by się mogło w końcu ułożyć.
No, kluczyk mamy razy 3. Teraz mamy jabłuszko. Jabłuszko nie mamy.
Niestety.
Ups, to już się zaczyna. Nie ma, nie ma. <laughs> Korona. A jest korona. Na głowę, kurczę, co posadzę. Wsadzę. <clears throat> Dalej mamy śliwkę. Tu mamy śliweczkę.
No, wydrukowali.
Wydrukowali śliwki, wow. Teraz mamy kwiatek. Mamy tu jeden kwiatek i tu mamy drugi kwiatek. Następny mamy winogronka.
Winogronko raz. I tylko raz. Mało.
No niestety szkoda.
Za mało.
A nie, było jeszcze, tu było.
O tu! Winogronko, czemu się nie odzywasz? Teraz mamy księżyc, mamy jeden tutaj. Kolejny mamy gwiazdeczkę, która jest tu. Tu nie mamy, tu nie mamy.
Jak to nie?
I tu mamy. No, ja tylko wpatrzę.
No to dobrze.
Jest linia!
A coś wygrane jest.
O, ale fajowsko. Może daj jeszcze coś. No. Trójka już jest. Kochani, cieszę się. Słoniczek. Jest tutaj słoniczek.
Jest.
Ale szybko się utworzyła ta pierwsza linia nawet.
No nawet w miarę wyszło.
No, podkowa. Tu mamy podkowę. A ty widziałeś wcześniej, czy nie? Że będzie linia?
No wiedziałem, jaki symbol jest przydatny.
No właśnie, dlatego sobie myślałam, na pewno patrzysz. O, tu mamy aż dwa razy wisienki. Kolejne mamy arbuzik. Tu jest arbuz i tu jest jeden. Następne mamy truskaweczki. Są.
Przydadzą się. Ale chyba więcej nie było.
Tu nie mamy. Dzwoneczek. Też nie ma.
No raczej niestety nie.
No teraz będą puste. Gruszka. Jest gruszka.
Troszkę jakaś była.
Ale gruszka tu nic nam nie da.
Przynajmniej na razie.
Kolejny mamy. O, druga linia. Cytrynka. <laughs> Jabadabadu. O ja, fajnie, to 6. No to świetnie. To nie tylko nie będzie zwrocik, ale no plus. Co ja szukam? Cytrynkę, dobra. Kolejne mamy garnka, chyba nie nie, a jest garnek.
Garnek. Był. Był garnuszek, był.
Jest jeden. To tyle. Numerek 8, no. Czekoladka, czekoladka, tak, sztabka, czekoladka.
Sztaba była.
Więcej nie ma. I ostatnie mamy serduszko. Jest linia.
A, to będzie już fajnie.
To jest 9 zł, kochani. Czy jeszcze gdzieś tutaj serduszko też jest, ale już nie ma. Tu już też nie ma. Także są 3 linie.
No to elegancko.
<laughs> 9 zeta. Jedziemy. Trójeczka. Raz. Trójeczka. Nie, szósteczka. To 9.
O, coś jakby więcej.
9. I gdzie to jeszcze było? I tu. Wow! <laughs> 15 zł.
15.
Za 3 złote.
No, elegancko.
No to pięknie dzisiaj się spisałyście. Numerek 8. Kochane moje linie, jest NN, to się zgadza.
No i jest 15.
15, zobaczcie, myślę, że będzie 3, 3, 3.
No.
A tu takie zaskoczenie, 15, wow, świetnie.
Super. No to jakby jeszcze krzyżówka się dorzuciła do tego, to byłbym zadowolony.
No teraz ja tobie życzę też tak pięknie.
Zobaczymy, czy krzyżówka się nam jeszcze do tego też dorzuci. I mamy literkę C. Szukamy sobie w kwarcu.
Jak chcesz, to ci mogę pomagać.
Echo, groch. Zamieniłem, ale to nic. <laughs> Oba były.
Dobra.
Teraz literka U. U mamy welur.
Mało coś, jedna chyba.
No właśnie, tak coś właśnie nie widzę.
No nie ma.
Kolejne jest N.
No.
Magazynek. Czyżby... Nie, jeszcze kordon. Dobra, dwa razy było.
Jest, tak.
Ale to chyba więcej już nie znajdę.
No nie, ja też patrzę. Tak bokiem.
Kolejna literka to S.
No S jest.
S gdzieś było. Osa, kos i to tyle.
No też mało, nie?
Mhm. Następnie F. O, jest akurat.
Oj, F. Ale ma coś tam.
Na szczęście jest. Czy F jeszcze gdzieś?
Kleofas.
No.
<laughs> Kleofas.
Okej, o. Tyle pola i literka I.
No, tam się jeszcze jedna zmieściła.
Dobra. No, mogliby dać taką bonusową, nie?
No, L by mogła jeszcze obok być od razu.
Teraz mamy W.
W.
Tu mamy krew, kwarc. W jeszcze widziałem w lwie.
Mhm.
Dobrze. Następnie mamy T. Gdzie mamy T? Mamy w operatorze.
To chyba tyle.
Chyba tylko raz. No proszę.
<laughs>
O, to jest ciekawsze.
O.
Mamy A. Czyli mamy kwarc. Bazylikę. No, nie dziobaj, bo tu...
Ja lubię A drapać.
A tu wiesz, to trzeba było wziąć krzyżówkę zamiast linii.
Nie, bo ja lubię linię bardziej.
No widzisz. Rafa, Agrypa, operator. No chyba już wyczerpałem tą literkę.
Tak.
Dobrze. Następny mamy Z. Tu mamy bazylika, ale niestety chyba tylko raz wystąpiła.
Mhm.
Szkoda. A nie, E. Dobrze. E może być.
No F już miałeś, także nie...
<laughs> Krew.
<laughs> Co ty myślałeś, żeby było?
Nie powtarzają się, no na szczęście.
No.
Rekord, operator,
<laughs>
pole, lew, echo.
Dajcie tutaj 3 słowa chociaż. Żeby był zwrot.
Tak, no to tak na pocieszenie, chociaż coś.
Na pocieszenie.
Mamy H, mamy w echo, dobrze.
<laughs> H.
To już widziałem. Następnie mamy M.
Jak Mary.
M, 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 M. Zaraz jedno?
No, też tak patrzę, że...
No zaraz.
No nie ma, nie ma.
Wydawało mi się, że gdzieś jeszcze było, no ale dobra.
Nie, <laughs> może to myśleć o N.
Kolejne to D. I mamy kordon. Ada, pierwsze słowo.
Jest, pierwsze.
O, tak się często zdarza, dobrze. D. Kolejne to B. B to mamy tutaj w bazylice.
Mhm.
No tak nie za wiele to pomaga.
No. G.
G. Same takie literki.
Mogło być O, to by było jeszcze echo.
Groch, magazynek. A, Z tu jeszcze było, dobrze.
O, widzisz? Patrzymy i nie widzimy jeden i drugi.
No ale to nic. Mamy literkę K. K mamy tutaj.
I teraz by się przydało O, to byś miał echo, kos i by było.
Mamy K. Tak, to by tutaj kilka się tu utworzyło, ale...
No. No ale raczej pewnie nie dadzą.
No i co dadzą ostatnie? Jest literka O, dobra.
Jest! No to masz wygrane.
Mamy kos.
Super! Dzisiaj się udało.
Mamy echo.
Jeszcze jedno.
Tu mamy. Kordon, operator, osa, czwarte.
No, mówiłam jeszcze, no.
Rekord.
Pięknie, ale fajnie.
Czyli co, tu będzie 6 zł, tak?
No.
No i fajnie.
U to jest 6, bo nie wiem.
No.
Tak, na pewno wszystko sprawdzili dobrze. Ada jest, kos jest, echo jest i osa jest.
Tak, no.
YL nie było, R nie, P nie było, prawda?
No wszystko się zgadza.
No to pięknie.
Osa jest, no.
No to ja tutaj do dzisiaj to fajnie wyszło.
No, 15, ja mam tutaj 6, 21.
6, 21 zł.
Ślicznie.
No.
<laughs> Dzisiejszy odcinek.
A draping za 6 zł, no.
No.
<laughs>
No i tak, czasami bywa, że te maluszki dadzą lepiej niż czasami te duże.
Tak jest. Także co, kończymy na dzisiaj 17 Vlogmasy. Zapraszamy na 18. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się zdrowo. Pa!
Pa, pa, pa.